W tym filmie pokażę Wam kilka sprytnych zagadek i łamigłówek. Niektóre z nich mogą wydawać się proste. Nie spieszcie się jednak i dobrze zastanówcie nad odpowiedzią, bo prawidłowa odpowiedź może Was zaskoczyć. W komentarzach, jak zwykle, podzielcie się swoimi wynikami. Tajemnica numer jeden. Dzień wcześniej w mieście popełniono zuchwałą zbrodnię. Ktoś zakradł się w nocy do budynku banku i skopiował z komputera dane kilku tysięcy klientów. Doświadczony detektyw wiedział, że tylko jedna osoba mogła dokonać tej zbrodni. Policja przyszła z nakazem przeszukania do mieszkania Marii. Ta otworzyła drzwi i gdy zobaczyła policjantów, szybko je zamknęła. Po kilku minutach policjanci wyważyli drzwi i weszli do mieszkania. Jednak po przeszukaniu całego otoczenia, w tym samej podejrzanej, nie znaleźli pendrive'a ze skradzionymi danymi. Doświadczony detektyw zorientował się jednak, gdzie Maria ukryła pendrive'a. Jak detektyw to rozgryzł i gdzie jest pendrive? Detektyw zauważył, że gdy Maria otworzyła drzwi za pierwszym razem, jej włosy były rozpuszczone. Jednak gdy policja wyważyła drzwi, włosy na głowie podejrzanej były już w pęczku. W ten sposób detektyw zorientował się, że Maria ukryła pendrive we włosach. Daj mi like, jeśli dobrze odpowiedziałeś, a ja będę kontynuował. Tajemnica numer dwa. To będzie bardzo wymagająca zagadka, więc przygotuj się. Pewien rolnik zatrudnił robotnika do wykopania studni i obiecał mu zapłacić złotem na koniec każdego dnia. Wykopanie studni zajmie robotnikowi dokładnie siedem dni, ale rolnik ma problem. Ma jedną dużą sztabę złota. Ale narzędzie do jej cięcia jest tak stare, że farmer może wykonać tylko dwa cięcia. W jaki sposób rolnik mógłby po każdym dniu oddać robotnikowi jedną siódmą wlewki? Jest to więc gra logiczna, w której trzeba było dobrze wykorzystać logikę. Początkowo sztabka musi zostać przepiłowana na trzy części. Jedna siódma część, dwie siódme i cztery siódme. Następnie z tych części daj każdego dnia jedną siódmą część robotnikowi. To znaczy, że pierwszego dnia musisz mu dać jedną siódmą kruszcu. Na drugi dzień daj robotnikowi dwie siódme części sztabki i weź od niego jedną siódmą sztabki. Trzeciego dnia ponownie daj robotnikowi jedną siódmą wlewki. Czwartego dnia daj cztery siódme części wlewki i weź w zamian jedną siódmą i dwie siódme części wlewki. Piątego dnia ponownie daj robotnikowi jedną siódmą wlewki. Szóstego dnia daj robotnikowi dwie siódme i weź od niego jedną siódmą kruszcu.
Siódmego dnia daj robotnikowi pozostałą jedną siódmą część. W ten sposób rolnik spełni wszystkie warunki umowy. Tajemnica numer trzy. Pewien przebiegły pirat dopuścił się wielu rabunków na statkach króla. Przez długi czas nikt nie mógł go złapać, ale pewnego dnia żołnierzom króla udało się schwytać pirata. Król postanowił go rozstrzelać, ale przebiegły pirat zaproponował królowi układ, powiedział, że będzie nadzorował własną egzekucję, a jeśli żołnierze nagle nie będą w stanie tego zrobić, król będzie musiał go wypuścić. Król się zgodził i ostatecznie pirat został uwolniony. Jak to zrobił? Pirat nie na darmo słynął ze swojej przebiegłości. Zebrał wszystkich żołnierzy i ustawił ich w kręgu i stanął w jego środku. Gdy wydał rozkaz żołnierzom do otwarcia ognia, nikt nie odważył się tego zrobić, gdyż mógłby trafić żołnierza stojącego naprzeciwko. W ten sposób piratowi udało się uciec. Tajemnica numer cztery. Na świecie doszło do apokalipsy zombie. Czwórka przyjaciół uciekała z miasta i znalazła się przed ciemnym tunelem. Aby nie ryzykować życia całej grupy naraz, postanowiono wejść po dwóch. Podczas przeprawy będą musieli mieć przy sobie latarnię, aby oświetlić sobie drogę. Grupa ma tylko dwanaście minut, zanim dogonią ich zombie. Przejście przez tunel zajmie Dimie minutę. Koulie potrzebuje dwóch minut, Anna cztery, a Olia pięć. Jak grupa może przejść przez tunel? I czy uda im się uciec w zaledwie dwanaście minut? Poprawna odpowiedź. Dima i Koulie muszą najpierw przejść przez tunel. Zajmuje im to dwie minuty. Następnie Dima wraca i daje latarnię dziewczynkom, aby przeszły przez tunel w ciągu pięciu minut. Koulie wraca do Dajmi i obaj przekraczają tunel. Razem udało im się zmieścić w dokładnie dwunastu minutach, co oznacza, że udało im się uciec przed zombie. Tajemnica numer pięć. Funkcjonariusze ochrony lotniska otrzymali anonimową informację, że na jednym z przylatujących samolotów znajduje się niebezpieczny przestępca. I próbowałby wjechać do kraju z fałszywym paszportem. Policja zatrzymała dwóch podejrzanych. Obaj zostali poproszeni o pokazanie swoich dokumentów. Przyjrzyj się im dokładnie i powiedz, czyj paszport jest fałszywy.
Prawidłowa odpowiedź. Niezależnie od tego, jakiego kraju jest obywatel, jego paszport musi mieć zdjęcie bez tła. Oznacza to, że paszport drugiego podejrzanego jest fałszywy. Tajemnica numer sześć. Tomek pracował jako ochroniarz na jednej z popularnych morskich plaż. Pewnego dnia przybiegła do niego dziewczyna twierdząc, że została okradziona. Tomek udał się na miejsce przestępstwa razem z ofiarą. Dziewczyna powiedziała, że w tym miejscu, na ręczniku, leżała jej torebka z rzeczami. Podczas gdy nakładała na swoje ciało krem do opalania, nie zauważyła, że ktoś zabiera jej torebkę. Tom dokładnie zbadał miejsce zbrodni, ale niestety nie był w stanie znaleźć żadnych dowodów. W pobliżu miejsca, gdzie leżała dziewczyna, nie było żadnych śladów stóp, oprócz jej własnych. Tomek zatrzymał cztery osoby, które były w pobliżu miejsca zbrodni. Przyjrzyj się im dokładnie i powiedz, kto dokonał kradzieży. Najbardziej uważni z was zauważyli, że jeden z podejrzanych ma przy sobie wędkę. Łowienie ryb na plaży, gdzie kąpią się ludzie, to dość głupia rzecz. Ale wędka może być użyta do zatrzaśnięcia i kradzieży torby z odległości, więc w pobliżu miejsca zbrodni były tylko ślady stóp ofiary. Tajemnica numer siedem. W mieście doszło do napadu na bank. Skradziono kilka dużych diamentów. Rysopis rabusia został wysłany do policji drogowej. Kilka godzin później inspektor zatrzymał samochód z podejrzanym kierowcą. Po przeszukaniu całego pojazdu nic nie znalazł. Kierowca miał w bagażniku tylko skrzynkę butelek. Powiedział, że przywozi wino jako prezent dla znajomego. Kierowca wyjął jedną z butelek i pokazał ją inspektorowi. Po dokładnym przyjrzeniu się butelce inspektor podejrzewał dokładnie, gdzie kierowca trzyma diamenty i po kilku minutach je znalazł. Gdzie dokładnie rabuś trzymał skradzione diamenty? Jak w większości zagadek detektywistycznych, tak i tutaj ważna była dbałość o szczegóły. Wyjmując jedną z butelek, inspektor zauważył, że jest ona wyraźnie niższa od butelek w skrzyni. Na dnie pudełka, pod butelkami, znajdowało się specjalne puste miejsce, w którym złodziej umieścił skradzioną biżuterię. Tajemnica numer osiem. Podczas podróży po Europie Tomek został porwany przez bandytów. W niewoli spędził kilka dni.
Pewnego dnia udało mu się uciec i przedostał się do małego samolotu, który należał do rabusiów. Na szczęście Tom wiedział, jak latać samolotem. Wsiadł do samolotu i poleciał. W locie zdał sobie sprawę, że praktycznie nie ma paliwa i będzie musiał skoczyć ze spadochronem. Tomek ma trzy możliwości. Wylądować obok wybuchającego wulkanu we Włoszech, wylądować w dzikim lesie w Niemczech, gdzie są głodne wilki i niedźwiedzie, albo wylądować bezpośrednio w morzu w Austrii. Woda w morzu jest bardzo zimna, a Tomek nie jest dobrym pływakiem. Którą opcję wybierze Tomek, aby się uratować? To była podchwytliwa zagadka. Stosując podstawową wiedzę z zakresu geografii, odpowiedziałeś na nią poprawnie. Faktem jest, że w Austrii nie ma morza, więc Tomek może tam bezpiecznie wylądować. Zagadka numer dziewięć. I kolejna zagadka detektywistyczna. Wczesnym rankiem w gabinecie dyrektora muzeum doszło do kradzieży. Ktoś otworzył sejf i za pomocą zduplikowanego klucza skradł zabytkowy diament wart kilka milionów dolarów. Przybyły na miejsce policjant ustalił trzech podejrzanych. Byli to dwaj ochroniarze i sprzątaczka. Policjant zebrał wszystkich podejrzanych w biurze i poinformował, że z sejfu skradziono diament. Pierwszy strażnik stwierdził, że nie ma i nigdy nie miał dostępu do kluczy do sejfu, więc nie mógł dokonać kradzieży. Drugi strażnik przyznał, że w czasie, gdy doszło do napadu, spał. Sprzątaczka powiedziała, że w tym czasie sprzątała inną część muzeum, więc nie miała nic wspólnego z napadem. Po przesłuchaniu policjant zatrzymał włamywacza. Kim był i dlaczego? Jeśli byłeś równie uważny jak detektyw, zauważyłeś pierwszą wypowiedź strażnika. Policjant powiedział tylko, że z sejfu skradziono diament, ale nie sprecyzował, że sejf został otwarty kluczem. I można to było zrobić na wiele sposobów. Pierwszy strażnik stwierdził jednak, że nie ma dostępu do kluczy do sejfu. Co oznacza, że wiedział, że to duplikat klucza został użyty do popełnienia kradzieży. Napisz w komentarzach, na ile zagadek odpowiedziałeś poprawnie. Przejdź także do grupy Mogol T V na WKontakcie. Polub, zasubskrybuj kanał, kliknij w dzwonek, aby być na bieżąco z nowymi filmami i oczywiście zostaw swój komentarz pod filmem.